Panie Marcinie, jak wspomina pan pracę przy dubbingu do Śnieżki, nowej wersji Śnieżki? Jak to było?
Zaczęło się od tego, że wszedłem do domu i moja żona mówi, Niuniu, tak ładnie mówi do mnie po 28 latach bycia razem.
Mhm.
Niuniu, dzwonili od Disneya. No, już tak uśmiechnąłem. Wraca ukryta kamera, tak pomyślałem.
Mhm.
I chcieli, żebyś wystartował w castingu, tak, młody panie redaktorze Pomponika, w castingu, a nie, że przywieziony w teczce, nakazany. Do dzisiaj nie wiem, z kim rywalizowałem i chyba się nie dowiem, bo takie są te tajemnice filmów i firm zachodnich. Więc kiedy dowiedziałem się, że przeszedłem, aha, bo jeszcze żona mi mówi, że będziesz podkładał, ja mówię, nie, nie mów, książę. Zaśmiała się. Nie. Dobra, łowczy. Nie. Krasnoludek, mówi żona. Boże. Dobra, może być. Ale krasnoludek to co? Mędrek? Ja. To wesołek? I żona mówi, gburek. A potem pomyślałem, dobra, to będę udawał. No i podobno bardzo dobrze udałem, że jestem gburek. Dobrze, że nie gbur, bo to tam miły, sympatyczny, fajny gość.
To prawda. A to było tak, że... A to jest tak w tych dubbingach zachodnich, że oni narzucają, czy pan może proponować, jak chce pan, żeby ten głos brzmiał?
No to odpowiem panu bardzo szczerze.
Jak to wygląda?
Mogę zaproponować, ale oni zasugerowali, że ten, który tam zrobiłem czwarty, jest super.
Mm?
Czyli taki właśnie ten głos taki, no, czyli no nie mogę być w tym filmie taki aksamitny, taki miły, elegancki.
Mhm.
Ale jak kiedy wychodziłem ze studia, nie, najpierw powiem ciężka harówa, żeby nie wyszło, że to jest takie sobie. Pani Tomicka to jest taka żmija, która ma słuch absolutny, która zna się na tym fachu, po prostu piosenki, muzykę ma w jednym małym palcu. Znakomity zawodowiec. I ona, żeby się człowiek nie załamał, to mówi super, ale poproszę jeszcze odważniej raz. Dobrze, super, to jeszcze odważniej. A pan Waćkowski, reżyser, kapitalnie, oscarowo, ale proszę jeszcze ostrzej, jeszcze raz, jeszcze dwa razy proszę. No więc, kochani, ciężka praca, dająca ogromną satysfakcję. No dzisiaj będę miał 3 metry. Pan jest wysoki, a
Zaraz będziemy oceniać i po filmie ocenimy, powiemy, jak było. Panie Marcinie, co pan sądzi o tym, że teraz dubbingują influencerzy bardzo często? Czyli osoby, które mają zasięgi, a nie talent.
no to jest...
Jak pan to postrzega?
Jeśli mają zasięgi i talent, to super.
Mhm. A jak mają tylko zasięgi, to co wtedy?
Ale no to nie, niech pan się nie gniewa. Jestem dorosłym facetem i nie potrafię panu powiedzieć, który influencer ma zasięgi, a który ma talent. Nie, ale jeśli ma, no myślę, że zachodnie takie produkcje to sprawdzają tych, którzy mają zasięgi i talent. Chyba tak.
Okej, czyli tu tak dyplomatycznie zakończymy ten temat.
No a jak panu miałem odpowiedzieć? Po prostu, no na przykład niech pan powie, Jak by pan, kogo by pan zaprosił do roli Gburka, gdyby nie mógł Daniec? No niech pan mówi.
No to musiałbym się nad tym zastanowić, ale tu bardziej.
No właśnie, czas minął. Pomponik nie wybiera innego kandydata, tylko pana Marcinka.
Nie no, jedyny kandydat, ale zastanawiam się, co pan sądzi o tym zjawisku, że teraz coraz częściej bierze się osoby z zasięgiem bez talentu.
Dziękuję, panie redaktorze. Ja oczywiście, kiedy nagrałem z Górala w Tonimio Kaca nie wi, co to smutek, kiekufa drewniano, ocka ropą skute. No to ja byłem zazdrosny, że pojedynek węża z krokodylem ma 500 tysięcy, a mój ten monolog tam trochę mniej. No ale to nie mówmy o tym.
Mhm.
Jestem w zbyt dobrym humorze, żeby o tym teraz dywagować.
No to obym nie popsuł panu ten humor, chciałbym porozmawiać o emeryturach. Co pan zrobił, że pana emerytura jest godziwa?
Moja emerytura, a to już to pan wyczytał.
Wyczytałem, ale nie ma recepty, więc chciałbym, żeby może pan powiedział, co pan zrobił, żeby koledzy mogli się zainspirować i żeby ich emerytura też była godziwa.
No widzą państwo.
Ci młodsi koledzy, bo ci starsi już nie dadzą radę.
Ale jestem dumny, że pan, młody dziennikarz Pomponika, że pan znalazł czas, żeby wygooglać, że Daniec nie narzeka.
Nie narzeka, nie narzeka.
Nie narzekam. Dlaczego? Dlatego, że mam kilka przygód przed rozpoczęciem zawodowego występowania na scenie. Pierwsze honorarium dostałem na Politechnice Krakowskiej. To było 300 zł, a stypendium miałem 600. No czyli bardzo przyzwoita zapłata.
Mhm.
I gdziekolwiek pracowałem, wszędzie tam odprowadzano no właśnie te wymagające, w ząbkach zanoszone.
Składki.
Tak jest. I dlatego pilnowałem tych ludzi, a potem, kiedy występowałem sam na scenie, to się nie upajałem, że mi tutaj szybko wypłacają. Oczywiście z podpisami umów 31 kwietnia, rzetelnie, podateczek.
Czyli pan płacił zawsze, od wszystkich jakichś tam zarobków pan płacił.
Oczywiście.
A jak postrzega pan te wypowiedzi kolegów po fachu, którzy płaczą, a nie płacili?
No nie wiem.
Bawią pana takie płacze medialne?
Nie chce mi się. Nie chce mi się w ogóle o tym gadać. To znaczy co, jak nie odprowadzali, to nie odprowadzali. No to teraz nie ma tak. To nawet Donaldinho, który słynie z tego, że obiecuje, widać, że trochę dokuczam.
Mhm. Nie.
Donaldinho, który obiecuje, że spełnia wszystkie marzenia, no nie może wypłacić tym, których pracodawcy nie odprowadzali tych należnych tantiem.
A taki pomysł jak emerytura uznaniowa dla tych wybitnych artystów? Byłby pan na tak?
Muszę to przemyśleć.
Nie da się tak jednoznacznie na szybko.
Zapytam mojego kolegę Rafała, który zna się na wszystkim.
To...
Rafale, będę dzwonił do ciebie jutro. Sprowokował mnie pan z Pomponika. Jak pan ma na imię?
Damian.
Pan Damian.
To
Inteligentny pan redaktor Damian.
mam do pana ostatnie pytanie. Czy pana zdaniem obowiązkowa służba wojskowa powinna wrócić? Bo pan wojsko sobie tam odhaczył.
Kategorycznie nie. Nie. Nie.
Dlaczego nie?
Chcę panu powiedzieć, że zostałem w cudzysłowie porwany na 12 miesięcy. Jego magnificencja rektor, ponieważ pracowałem na WF-ie kilkanaście lat, Reklamował mnie od wojska i to się nazywało niezbędny dla funkcjonowania życia studenckiego. No, takie rzeczy. Potem się okazuje, że już siła generałów była tak wielka, że już nie mógł mnie dłużej reklamować i proszę Państwa, 12 miesięcy, myślę, no nie powiem, że czas stracony, ale powinni do wojska iść ludzie, którzy uwielbiają te rzeczy, którzy są wysportowani, nie drzemią, nie ziewają, kiedy kapral czy szef kompanii informuje, co robimy z bronią, jak czyścimy, jak odbezpieczamy, jak ładujemy pociski i tak dalej.
Mhm.
To wtedy, jeśli ktoś to kocha, to będzie znakomitym żołnierzem. I tak to powinno być.
Okej, a jak pan wspomina te 12 miesięcy?
No taka myślę, jakaś szkoła życia, ale myślę, że teraz po latach jakoś tak specjalnie nikomu niepotrzebne.
Bo niektórzy mówią, że wojsko robi z chłopców mężczyzn.
To prawda. No to ale co tam, no, zaścielić łóżko to matka wymagająca może to zrobić. Damian, proszę łóżko pościelić.
Okej, czyli nie trzeba tego wojska, żeby nauczyć się ścielić łóżko.
Natychmiast. Ale nie mamo, ja idę na Śnieżkę. Najpierw łóżko pościeli Damianek, potem proszę iść na premierę Śnieżki.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Tak jest. Wszystkiego dobrego, pa.